Hi to all, bądź jak to woli, ciao tutti. Dziś Jeep Grand Cherokee Trackhawk, czyli samochód absurdalny, niedorzeczny i oczywiście jest to diabeł na czterech kołach. Auto, które pokazuje Unii Europejskiej normą W L T P w ten sposób. Jest to najmocniejszy seryjny S U V oferowany w tej chwili na rynku i oczywiście absurdalnie drogi. Zapraszam! Spójrzcie na stylistykę przedniej części naszego Trackhawka. Tu jest wiele różnic odróżniających go od normalnego S R T, a także od normalnego Jeepa Grand Cherokee. Wielka maska, skrywająca również dwa wloty powietrza do chłodzenia jednostki napędowej, o czym za chwilę, a także siedmiożeberkowy grill charakterystyczny dla wszystkich samochodów od marki Jeep. Sam napis Jeep jest wykończony piano black oraz przedni zderzak jest przeprojektowany kompletnie, aby wyróżnił waszego Trackhawka na ulicy. Tutaj wszystkie wloty powietrza są prawdziwe i wszystkie wloty mają chłodzić chłodnicę, chłodnicę oleju, a także gigantyczne przednie hamulce, o czym za chwilkę. Przednie lampy bardzo fajne z ciemnymi wnętrzami, LEDowe są dzienne i kierunkowskazy, lampy mijania są oparte na ksenonie. Idziemy dalej, również czujniki parkowania, a także przedni radar, czyli elementy oczywiście praktyczne. Spójrzcie na jego przód i na jego gigantyczny dziób, który chce wchłonąć całe dostępne powietrze. I to, co najważniejsze, to oczywiście silnik zamontowany pod tą gigantyczną maską. Wielka maska to i wielkie serce. Jest to silnik inny niż w S R T, bo to jest silnik sześć dwa. Dokładna jego pojemność to sześć tysięcy sto sześćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Tutaj szóstki są nie bez, nie bez powodu, bo chyba jakieś piekielne moce brały udział w tym samochodzie. Sam silnik oczywiście doładowany mechanicznym kompresorem, dający nam łączną moc. W Europie nam podają siedemset koni, bądź w Stanach podają moc siedemset siedemnaście koni mechanicznych oraz newtonometrów, tu jest aż osiemset sześćdziesiąt osiem. To wszystko przekazujemy na cztery koła dzięki przekładni automatycznej, która oczywiście ma co robić. No i zobaczcie na linię boczną naszego amerykańskiego kiosku. Kochanie, kupiłem rodzinnego suwa, bądź kochanie, chcę kupić rodzinnego suwa. Samochód, który pomieści spokojnie pięć osób, wózek i bagaże. Oj, ty jesteś taki zdroworozsądkowy, taki jesteś ogarnięty.
A oczywiście nie, nie pokazujemy jej tego napisu i nawet się chyba nie skapnie normalna taka Ania Kowalska. Jak już jest to bardziej taka Jessica bądź Weronika, to już zauważy kilka różnic, a pierwszą z nich są chociażby felgi dwadzieścia cali dla wersji Trackhawk, a także świetne hamulce z przodu, Brembo, sześciotłoki oraz tarcze hamulcowe dwuczęściowe o średnicy czterysta milimetrów. Wszystkie dokładki są w piano black na nadkolach, a także na dole drzwi. Również napis na drzwiach Grand Cherokee Supercharged, czyli tu widzimy, że również pod maską w tym samochodzie jest silnik z piekła rodem. Idąc dalej, wielkie lusterka, także ciemne szyby z tyłu, czyli samochód czysty gangsta, bądź jak to patrzeć, włosko-amerykański gangsta, ale rodzinny gangster. No i co z tyłu widzimy głównie? To chociażby strasznie szerokie tylne opony o właśnie szerokości dwa dziewięć pięć, które mają przenieść całą tą moc oczywiście na asfalt. Stylistycznie jest kawał spoilera, spora tylna szyba, oczywiście czarna, a także napis Jeep wykończony w piano black. Również ładne lampy LEDowe, które fajnie wyglądają w nocy. Po prostu lampy jak to lampy. Idąc dalej, również napis Trackhawk na klapie bagażnika, a także takie dokładki tutaj gumowane, czyli elementy praktyczne. Patrząc dalej, kamera cofania, czujniki parkowania są mało istotne, bo widzimy dolną dokładkę, dolny dyfuzor pod zderzakiem. A ten dyfuzor skrywa cztery końcówki układu wydechowego i w tym samochodzie układ wydechowy niczego nie udaje. On jest brutalny, jest wrzeszczący i jest taki, jaki właśnie powinien być przy tym silniku. No i jeszcze pro forma, ale sprawdźcie, w końcu samochód rodzinny, jego bagażnik. Bagażnik, dawaj, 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 dawaj. O pojemności czterysta dziewięćdziesiąt pięć litrów, fajnie, że jest miękko wykończona podłoga, a także boki bagażnika. Jest tu wiele elementów praktycznych, są haczyki z prawej, z lewej strony, gniazdko dwanaście wolt, subwoofer, a także jakaś tu mała skrytka po lewej stronie. Pod podwójną podłogą zamontowane jest koło zapasowe o średnicy dwudziestu cali, a także dwie skrytki na wasze podręczne przedmioty. Również ciekawostka w Jeepie, to bagażnik zamykamy z poziomu tutaj bagażnika. No i na pewno w tym samochodzie miejsce najważniejsze to oczywiście fotel kierowcy, a tutaj fotel, od tego zaczniemy. Są amerykańskie, są takie, jakie powinny być. Są szerokie, są bardzo wygodne i bardzo miękkie, oczywiście skórzane. Klasyk, regulowany elektrycznie. Cóż więcej potrzeba. W tym samochodzie w kilku miejscach jest napis Trackhawk. Na kierownicy, na dywanikach oraz na fotelach, patrząc pod kątem wnętrza. Fajne smaczki, które się nie narzucają, ale pokazują kierowcy i osobom w środku, jaką jedziemy wersją. Zobaczcie pod kątem wykończenia. To jest oczywiście włosko-amerykańsko. Jest sporo skóry. W tym samochodzie wiele krów straciło swoje życie. Na desce rozdzielczej Na dole deski rozdzielczej, na konsoli centralnej, oczywiście na fotelach, na boczkach drzwi, na górze, na dole boczków drzwi, a także podsufitka wykończona z alkantary. Więc pod kątem wykończenia naprawdę jest bardzo dobrze, ale również to jest kilka twardych plastików, o czym się więcej będę trochę pastwił podczas jazdy. Zobaczcie na kierownicę. Gruby, mięsisty wieniec, oczywiście kierownica jest multifunkcyjna. Sam jej wzór znamy nawet z Tipo, ale jest tak jak powinno być, jest spłaszczona, ma również wielkie łopatki od zmiany biegów. Przed kierowcą również zegary częściowo wirtualne, które pokazują informacje z komputera pokładowego, pokazują niestety spalanie, <laughs> pokazują również informacje z multimediów, a także wiele informacji typu temperatura oleju, typu temperatura powietrza, które wchodzi do silnika, wszystkie informacje sportowe potrzebne dla kierowcy tego samochodu. Również stacja multimedialna, która obsługuje Apple CarPlay i działa bardzo fajnie, jest płynnie, jest tak powinno być, sam ekran jest oczywiście duży. Nie mam uwag, jeżeli chodzi o jego responsywność czy działanie. Z poziomu ekranu ustawienia pojazdu, również nawigacja, a także wiele ustawień i funkcji samego samochodu, które są zaszyte właśnie w ekranie multimediów. Poniżej panel do sterowania klimatronikiem, a także wiele przycisków do sterowania parkowaniem, wyłączaniem asystentów i tak dalej. W konsoli centralnej mamy dwa gniazdka U S B, a także sporą półeczkę miękko wykończoną na smartfon. Są również dwa cup holdery spokojnie mieszczącą litrową kolę z McDonalda. A także chyba najważniejszy element to wybie-, tutaj wybierak trybów jazd. Mamy oczywiście wersję Track, Sport, Auto, Snow, a także Tow, czyli holowanie. Również zawsze pod ręką przycisk Launch Control. To jest bardzo, bardzo istotne, czy będzie więcej podczas jazdy. Wielki podłokietnik skórzany, oczywiście skrywający co? Kolejny schowek i zmieniarkę do płyt. Taka tradycja tutaj się nam wkradła. Pod kątem schowków mamy schowki w drzwiach, również zamykany schowek elegancki, miękko wykończony i schowek na okulary. Tyle. No i zobaczmy jeszcze tylną kanapę. Ho, ho, ho. To jest tak powinno być w samochodzie Grand Cherokee, czyli jest ilość miejsca wystarczająca w każdej płaszczyźnie, na stopy, na kolana oraz nad głową. Mimo tego, że w naszej wersji jest również panorama, a także podsufitka wykończona alkantarą. Sama tylna kanapa po amerykańsku skórzana, wielka, szeroka i oczywiście miękka i wygodna. Zobaczcie na boczki drzwi, to również wszędzie jest skóra, na górze skóra, na dole skóra, szyby oczywiście elektryczne, bardzo fajnie wykończone są tylne drzwi. Mamy co? Mamy również spory podłokietnik skrywający dwa cup holdery i nic więcej. Po co coś więcej potrzeba? Są izofiksy, spora kanapa, są również dwa nawiewy w centralnej konsoli, a także dwa gniazdka U S B oraz ogrzewana tylna kanapa dwustopniowo. Pod kątem schowków są jakieś tam małe schoweczki w drzwiach, a także siateczki w przednich fotelach na tablety, Nintendo, PlayStation, co tam potrzeba dla Waszych małych pociech.
No to co? W końcu pojedźmy Trackhawkiem. Samochód, który ma dawać Wam wiele emocji, a także praktyczności. Dokładnie ten samochód dostałem do moich rąk dzięki mojemu kumplowi Wojtkowi Jusielowi, a dokładnie to samochód z jego prywatnej kolekcji. Również ten egzemplarz dostępny jest w firmie Cars Collection z Warszawy, więc jakbyście chcieli sami go sprawdzić, zapraszam Was albo do mnie, albo do Wojtka, albo właśnie do firmy Cars Collection. Jakbym ten test zaczął? Chyba kontrolnym lanczykiem. Launch control zawsze pod ręką, wciśnij hamulec, launch control aktywny. Ja pierdzielę. Okulary, wróćcie na swoje miejsce. Generalnie samochód jest dynamiczny, jak widzieliście. Pierwszą setkę osiąga, z tego co widziałem po najlepszych pomiarach, po czasie trzy przecinek cztery sekundy. Więc jakbyście się chcieli z kimś ustawić na światłach, to nie z jakimś zwykłym Porsche czy zwykłym mocnym A M G. Bez sensu. Ustawcie się spokojnie z K R-ą, Turbo S albo na przykład G T trójką. Ten samochód musi mieć mocnych rywali. Stajecie na światłach, szybka w dół oczywiście jak prawdziwy sa-, yy, czarnoskóry mężczyzna. Ile ten Jeep ma koni? O, siedemset siedemnaście. Zamykasz szybę, nie musisz już nic więcej mówić. Naprawdę ten samochód jest autem, które powstało z pasji. Powstało z tego, że Amerykanie potrafią zrobić muscle cary, ale w tym przypadku potrafią zrobić muscle suva. To ten samochód jest tego kwintesencją, jest tego prawdziwym przykładem. O ile są różne dowody męskości, nie będę ich wymieniał. Ten samochód jest jednym z nich i ten samochód pozwoli Wam naprawdę poczuć prawdziwą motoryzację w dobie tych wszystkich ekologii w tej chwili, G P F-ów i W L T P. Ten samochód pokazuje wszystkim środkowy palec i mówi: mam Tipo w swojej ofercie, znaczy ogólnie koncern F C A ma w swojej ofercie hybrydy, nie hybrydy, elektryki i dzięki temu zaoszczędzone gramy C O dwa przeznacza na tego typu samochód, tworząc coś, co ma cały czas, jak się to okno zamyka? O! Tworząc coś, co ma dawać Wam maksymalną ilość frajdy z jazdy, ale oczywiście w praktycznym samochodzie, bo Grand Cherokee to normalny, duży S U V, no jest to auto właściwie terenowe, ponieważ nawet ten model ma dużo właściwości terenowych, czego nie będziemy testowali, bo to nie jest tego typu stworzony samochód, ale on może również jechać teren i w terenie sobie tam w miarę poradzi. Natomiast ten au-, ten samochód jest bardzo rodzinny. Spory bagażnik, wielka tylna kanapa, izofiksy, nie izofiksy, nawigacja, multimedia, to wszystko tu jest. Auto jest również fajnie wykończone i naprawdę nieźle wyciszone do jazdy w trasie. Ale przede wszystkim jest auto dla kierowcy, który dokładnie kupując tego typu samochód wie, czego chce. Wie, że z jednej strony ma argument dla żony, słuchaj, kupiłem suva, ale z drugiej strony, jeżeli ten fotel jest pusty, a z tyłu izofiksy są również niewczepione, nie musimy go prosić.
Ten samochód chce Wam urwać głowę, urwać kolano, kostkę, łydkę przy samym tyłku. Naprawdę jest to auto, które jest strasznie brutalne. Cały układ napędowy, począwszy od tego niesamowitego silnika, przez skrzynię biegu, a także przeniesienie napędu, jest nastawione bardzo z jednej strony muskając ten gaz komfortowo, spora pojemność silnika, który się nie musi niczym wysilać, ale z drugiej strony nastawienie od skrzyni biegu w trybie sportowym bądź w trybie nawet tym kustomizowanym, ona Was kopie w plecy, ona przy każdej zmianie biegu jakby Was walnęła młotem w kręgosłup. I to jest bardzo przyjemne, dokładnie tego oczekujemy po tym samochodzie. W Trackhawku seryjnie jest zawieszenie Bilsteina i tu zawieszenie na opcji takiej, załóżmy, komfortowej jest całkiem niezłe. Felga dwudziestka, a zawieszenie jest w miarę komfortowe i sprawdzi się spokojnie w mieście, ale pokazuje kilka wad w spasowaniu tego wnętrza. No w końcu samochód jakby nie było rodem z Ameryki, więc tutaj te niektóre plastiki są dyskusyjnej jakości. Na nastawieniach sportowych bądź tak tutaj, na nastawieniach torowych samochód się usztywnia i staje się naprawdę maszyną do pokonywania zakrętów. To wciąż ponad dwuipółtonowy S U V, który no napę-, on tak się napędza, że wydaje się, że fizyka w tym samochodzie po prostu chyba straciła swoje prawa. Natomiast te prawa na pewno wracają przy skręcaniu, bo auto nieźle skręca, oczywiście jak na tak wielki samochód, podobnie jak nieźle hamuje. Jednak ten sześciotłok z przodu Brembo, wielka tarcza i z przodu i z tyłu, zatrzymuje to auto dosyć szybko. Ale pamiętajcie, że to wciąż jest samochód, żeby robić nim kreski, żeby robić nim jedną czwartą mili. On ha-, on shamować shamuje, ale jednak musimy brać na to hamowanie większy zapas, podobnie jak chociażby na zakręty, bo on zakręty pokona dynamicznie, natomiast w zakrętach nie mieszczę się z nikim, kto jedzie autem naprawdę sportowym. To jest samochód, który ma być bardzo szybki na prostej i naprawdę taki jest. Wersja Trackhawk już w podstawie jest bardzo bogato wyposażona. Ten samochód kosztuje ponad pięćset tysięcy złotych i akurat to jest rocznik dwa dwadzieścia zarejestrowania, więc nie jest fabrycznie nowy. Natomiast ten samochód w momencie zakupu kosztował ponad pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i to jest, uważam, niemało. Jak na tego typu samochód. Patrz, włączamy się do ruchu, no, musniemy sobie pedał gazu. Jezus Maria. No, ten samochód nie był tani w zakupie, ale jest nieźle wykończony. Tu alkantarka, wszędzie połacie skóry. Auto naprawdę jest fajnie wygłuszone, jak na swoje gabaryty. Z drugiej jednak strony jest takich kilka elementów jakichś tam skrzypiących, trzeszczących. No ale czy ja bym mu to wypominał? Nie wypomnę mu tego, ponieważ akurat to są wady, które on ma, trzeba o nich powiedzieć. Natomiast one nie są najważniejsze, bo w tym samochodzie najważniejsze jest jego serducho, przeniesienie napędu i to, co jest za moimi plecami, układ wydechowy. Tu nie ma żadnych popsów, bęksów, nic. Po prostu jest czysty warkot i dźwięk z mechanicznej sprężarki.
Jakieś pytania? Dźwięki w tym samochodzie są rewelacyjne. Jak się ten kompresor wkręca na obroty, to jest taki fajny świst, który oczywiście ja uwielbiam. Podobnie układ wydechowy. Przy każdym przepięciu biegu jest takie fajne brrr, brrr. Podobnie jak przy redukcji biegu, również taki tam delikatny jakiś popcornik, takie harczenie Rottweilera, nie wiem jak to nazwać dokładnie. Coś tam się z niego wydobywa. Ten układ wydechowy zawsze, ale to zawsze brzmi dobrze. To jest samochód, aby straszyć sąsiada i sąsiad was za, za ten samochód znienawidzi. Po odpaleniu go jest w miarę tolerowalnie cicho, a jak tylko muśniemy, muśniemy ten pedał gazu do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu pięciu, naprawdę nikt nie będzie miał żadnych pytań. Auto w trasie jest komfortowe, ma lane assist, ma front assist, ma również niezłe światła ksenonowe, martwą strefę w lusterkach, a w mieście także ma fajną widoczność, wielkie lusterka ogrzewane, oczywiście to w miarę standard. Ma także kamerę cofania oraz system pozwalający Wam automatycznie parkować w miejscu parkingowym. Więc jest to auto codzienne. Codzienne auto, które ma sp-, sprawdzić się do wożenia Was do szkoły, do pracy, do przedszkola i tak dalej. Ale jak tylko do tej szkoły dojedziecie, szybko w niej jesteście. Bardzo szybko jesteście w każdej szkole, w każdej pracy i w każdym innym miejscu. Ten samochód również, czy on jest ekonomiczny? Nie w ogóle. Spalanie z dwóch dni dwadzieścia dziewięć przecinek trzy. A jeździłem w miarę normalnie, czasami tam delikatnie muskając ten pedał gazu. Da się zejść do dychy, oczywiście w trasie. Natomiast czy ktokolwiek w tego typu samochodzie mówi o spalaniu? Nie. Więc ten temat możemy już śmiało zakończyć. Zobaczcie jeszcze na jego stylistykę z zewnątrz. Jest to naprawdę samochód, który jest stworzony, by być autem takim trochę cicho-ciemnym, troszkę nawet sleeperem, bo wersja Trackhawk dla niewprawnej osoby czym się wyróżni? Felgami, hamulcami, tymi właśnie lewotami na masce, a także lewotami w przedniej części samochodu i oczywiście czteroma końcówkami układu wydechowego. A reszta? Normalny Jeep Grand Cherokee, który jest samochodem poprawnym wizualnie, poprawnym stylistycznie, w miarę nie rzucającym się w oczy. Ale jak tylko muśniecie gaz, to już każdy wie, że coś tam jest, coś jest nie tak. To nie jest S R T, to nawet nie jest to, co powinno być. To jest coś dużo bardziej brutalnego. Tu widzimy w tym samochodzie szatana. Ale jeszcze powiedzmy jedno słowo o reakcji na gaz. Często jest tak, że w samochodach z automatem, tych nowych samochodach, jest tak, że dotkniemy ten gaz i samochód musi być namówiony, żeby przyspieszył. Musimy go tam tym gazem przytrzymać, wejść na obroty. A tutaj tylko wystarczy sobie tryb na przykład automatyczny włączyć. Muśniemy ten gaz. <laughs> Jezus Maria. Auto ma jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, która mi się z kolei podoba, która może być przydatna chociażby na torze, ten samochód tam może kiedykolwiek trafi z kimś z Was. Ale jakbyście byli na torze, auto ma bardzo ważną rzecz. Wchodząc w tryb manualny na łopatkach, on Wam nawet, jeżeli przytrzymamy go do odcinki, on robi odcinkę, on nie wbije kolejnego biegu, on Wam pozwoli wyjść na pełnej petardzie z zakrętu i wykorzystując pełen moment obrotowy przekazywany na cztery koła. Auto jest naprawdę wbrew pozorom bardzo stabilne, mimo swojej sporej masy i mimo swojego wysokiego środka ciężkości. A to, że właśnie skrzynia biegu Wam nie przepnie biegu na nastawieniach manualnych, to kolejna oznaka sportowego charakteru. Jakbym w ogóle podsumował Jeepa Grand Cherokee w wadach, zaletach? Ciężko to tak wypunktować mu tych wad czy tych zalet. Wady: ma troszkę plastików, które są amerykańskiej jakości, czy również to wygłuszenie takich tych jakichś tam foteli, nie foteli, może być trochę amerykańskie. Podobnie jak kamera cofania ma rozdzielczość taką w miarę bankomatową. Natomiast ilość zalet, przede wszystkim świetne, wygodne fotele, wentylowane, podgrzewane, regulowane elektrycznie, zwykła, komfortowa, wygodna kanapa. Dwa, to oczywiście bez dyskusji dźwięk tego samochodu. Ok, w tej wersji są również głośniki Harman Kardon i grają fajnie, grają naprawdę dobrze, ale te głośniki są bardzo mało istotne, jak tylko muśniemy pedał gazu i samochód ryczy z tylnej części. Wtedy głośniki są praktycznie Wam niepotrzebne w tym samochodzie. Niezłe multimedia obsługujące CarPlay, pokazujące również wiele informacji sportowych z tego samochodu, a także naprawdę fajne prowadzenie, jak na tak dużego suva, jednak jakby nie było o sportowych aspiracjach. Trackhawk to auto, które jest skrajnie bez sensu, jest bardzo drogie, ale jest tak mocne, jakby w samochodach elektrycznych typu Tesla, jak dacie launch control, na przykład Tesla tej już Performance, tam macie naprawdę osiągi samolotowe, ale w Trackhawku przez jego masę, gabaryty i ten dźwięk jest to chyba najbardziej robiące wrażenie samochód pod kątem launch control, jakim, jakimkolwiek jeździłem. I ktokolwiek ten samochód wsiądzie, zapniecie mu launcha, to generalnie kobiety płaczą, dzieci krzyczą, mężczyźni zjeżdżają z kanapy. Auto naprawdę jest w tym momencie przy przyspieszaniu niesamowite. Tak bym go podsumował. Nie mam innych słów, które by go opisywały. Świetny samochód, który naprawdę w dobie W L T P pozwoli Wam się wyżyć, pozwoli unijnym mocarzom pokazać, że jeszcze niektórzy mają w swojej ofercie ostatki prawdziwej motoryzacji. Dzięki bardzo, jak się podobało, dajcie oczywiście suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym teście. Dzięki bardzo, pozdrawiam.